Wiara to jest dla mnie najważniejsza część mojego życia i w aspekcie wiary w Boga i ogólnie w aspekcie codzienności. Wiara czyni cuda i tutaj można sobie dopowiedzieć tak naprawdę wszystko do tego, do tych słów, bo jeśli w coś mocno wierzymy, to po prostu jesteśmy w stanie naprawdę dużo zrobić, a wiara w Boga bardzo umacnia i jest to coś, na czym ja tak naprawdę buduję całą resztę i chcę, żeby to zawsze ta wiara była na pierwszym miejscu. Wiadomo, że są różne momenty w życiu każdego z nas i czasami gdzieś tam zapomina się o tym, co jest najważniejsze, ale jednak na koniec dnia zawsze wraca do mnie taka refleksja, że to Bóg powinien być na pierwszym miejscu i jak tak jest u mnie w życiu, to wszystko inne się układa, ja już się o nic nie martwię. Miłość to jest porównywalnie piękna, piękna rzecz. Miłość to też poniekąd wiara, bo tak naprawdę to, o czym mówi, o czym nauczał Jezus, to jest przede wszystkim miłość do siebie, miłość do drugiej osoby. Cieszę się, że mogłam w bardzo młodym wieku po prostu poznać miłość swojego życia, wziąć ślub i że mamy z moim mężem podobne wartości. Miłość jest bardzo ważna w życiu, najważniejsza. Tak naprawdę każdy z nas chce być kochany. Czy bym doradziła spełnianie swoich planów zawodowych za wszelką cenę? To raczej nie. Wydaje mi się, że najważniejsze w tym, co robią ludzie, nie tylko młodzi, ale ogólnie na różnych etapach życia też czasami przychodzi taka myśl, że może to nie jest to. Żeby to było zgodne po prostu z sumieniem i żeby ta praca cię uszczęśliwiała, sprawiała, że jesteś lepszym człowiekiem, że robisz coś też dla innych. I myślę, że tym trzeba się kierować, bo jeśli ktoś ma jakąś zajawkę albo pracę i czuje, że to nie do końca właśnie jest zgodne z nim samym, to odradzałabym od razu, bo to po prostu, no, to myślę, że nigdy się nie uda, jeśli nie będziemy to my na 100%. Oczywiście każda ścieżka zawodowa ma swoje cienie i blaski, więc nie można się poddawać. To też na pewno doradzam wytrwałość. Jeśli czujecie, że to jest wasze powołanie, że kochacie to, co robicie, to po prostu bądźcie też wytrwali w tym. No na pewno, to na pewno. I po prostu słuchajcie siebie w tym wszystkim, bo często te drogi są też narzucane przez osoby starsze, jeśli chodzi o młode osoby, wiadomo. Więc słuchajcie siebie na koniec, to zawsze wychodzi najlepiej.
Jan Paweł II to jest... Ja nie miałam okazji go poznać, bo urodziłam się akurat w roku, w którym on odszedł już z tego świata, ale historia Jana Pawła II jest mi bardzo dobrze znana. Uważam, że to był jeden z najpiękniejszych ludzi, którzy chodzili po tym świecie i mam po prostu takie ciepłe emocje, jak tylko myślę sobie o nim. Czym jest świętość? Myślę, że to jest człowiek, który ma niesamowitą więź z Bogiem, po prostu. To jest taka relacja. Wszyscy święci mieli naprawdę niesamowitą relację z Bogiem i to też tak ludzie mówią, że o, daleko mi do świętości, ale tak naprawdę każdy może do tego dążyć. Ludzie nie są idealni, ale każdy może codziennie próbować po prostu dążyć do takiej świętości i proszę nie odebrać tego jako takie chorobliwe mówienie o świętości, żeby nie kojarzyć od razu tego z tym, że to jest poważna, załóżmy kobieta, albo poważny mężczyzna, który no, jest bardzo sztywny i w ogóle nie żyje niczym innym, tylko tą świętością, bo święci też byli nieraz bardzo rozrywkowi i tacy po prostu ludzcy, oni byli ludźmi i trzeba o tym pamiętać, że możemy też dążyć do tych wzorców. Każdy może sobie wybrać jakiegoś taką inspirację, jeśli chodzi o świętych i można do tego dążyć. To nie byli ludzie poważni, smutni, tylko wręcz przeciwnie, zazwyczaj właśnie szczęśliwi i tacy pozytywnie szaleni. Więc trzeba o tym pamiętać, bo dużo osób tak myśli, że o, jak ktoś jest święty, to znaczy, że
5 metrów nad ziemią, co najmniej.
Dokładnie, dokładnie.
Oderwany od rzeczywistości.
Oderwany od rzeczywistości, tak. Więc dla mnie świętość jest po prostu niesamowitą więzią z Bogiem. Czy ja chcę zostać świętą? Oczywiście, że chcę, ale do świętości mi daleko. <laughs> Jak każdemu.